Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym m.in. porozmawiamy sobie na temat nowej aktualizacji, skina MrBeasta, jak i również na temat darmowych prezentów i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i mam dla was wyzwanko, a najdokładniej czy w godzinę od wstawienia tego filmu uda wam się tutaj wbić 400 łapeczek do góry. No a teraz już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Więc na samym początku przechodzimy sobie do skina MrBeasta w Fortnite, ze względu na to, że Epic Games udostępniło parę naprawdę bardzo ciekawych informacji na ten temat. Więc na samym początku mamy wyzwanie ekstremalnego przetrwania MrBeasta w Fortnite i jest to właśnie szansa na wygranie aż miliona dolarów. Więc generalnie, moi drodzy, no to na moment jak wy widzicie ten materiał, czyli 13 grudnia, gdzieś około godziny 15 pojawi się specjalna wyspa, wyzwanie ekstremalnego przetrwania MrBeasta. No i generalnie całe właśnie to wyzwanie odbędzie się dopiero o godzinie 18 i to aż 17 grudnia. No i właśnie na tej wyspie, moi drodzy, będziecie mogli rywalizować z innymi graczami. Już wam tłumaczę, o co tutaj chodzi. Wyspa wyzwania ekstremalnego przetrwania MrBeasta będzie aktywna od godziny 18 do 21 17 grudnia i będzie dostępna w linijce Fortnite turniejowy w odkryciach. W tym czasie możecie rozegrać tyle meczy, ile chcecie i po zakończeniu właśnie całego tego wyzwania wynik waszego najlepszego meczu, czyli tego, w którym zdobyliście najwięcej punktów, zdecyduje o waszym miejscu w klasyfikacji. No i gracz z największą ilością punktów właśnie w tym wyzwaniu zdobędzie po prostu do bilion dolarów. Także no oczywiście każdemu życzę powodzenia. Tym bardziej, moi drodzy, no to po zakończeniu całego turnieju 100 tysięcy najlepszych graczy, właśnie, czyli ci z najlepszymi wynikami, otrzymają złotą parasolkę Beasta. Także wydaje mi się, że naprawdę bardzo, ale to bardzo spoko. Teraz na ekranie widzicie kodzik do tej wyspy i będzie ona dostępna, tak jak już mówiłem, dzisiaj. No i generalnie będziecie mogli się troszeczkę przygotować i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No i przypominam, że cały turniej odbędzie się 17 grudnia, więc tak, może, nie wiem, przypadkiem uda wam się zrobić największą ilość punktów i wygracie milion dolarów, nie mam pojęcia, ale oczywiście życzę każdemu powodzenia. Lecz to nie jest wszystko, ze względu na to, że właśnie ubiór MrBeasta wraz ze wszystkimi po prostu dodatkowymi akcesoriami pojawi się w sklepie z przedmiotami już 15 grudnia. Generalnie, moi drodzy, no to będą tutaj stroje takie jak MrBeast i MrBeast 6000. Więc generalnie mamy tutaj skina MrBeasta wraz ze stylem w takim kapeluszu, mamy również kilof, jak i malowanie, no i mamy również strój MrBeast 6000 i tam mamy również MrBeasta, ale w takiej wersji bardziej anime, wraz z kilofem, plecakiem i lotnią. Także myślę, że całkiem, ale to całkiem ciekawie. Tym bardziej no to otrzymaliśmy właśnie pierwsze spojrzenie na emotkę Szałbista, także też myślę, że całkiem, ale to całkiem ciekawie. No i oczywiście w grze pojawią się darmowe nagrody z tej okazji, więc generalnie, moi drodzy, no to właśnie te całe wyzwania, w ramach których będziecie mogli zdobyć darmowe nagrody, zostaną udostępnione właśnie też już dzisiaj, czyli 13 grudnia o godzinie 15 No i żeby zdobyć fajne nagrody, to wystarczy, że ukończycie jedno z nich, no i będziecie mogli zdobyć graffiti MrBeast Gaming i jeszcze jedno, by otrzymać ekran wczytywania gry survivalowe MrBeasta. No jak się, moi drodzy, okazało, to niestety, ale skin właśnie MrBeasta no nie będzie za darmo w żadnym prezencie, ani nic takiego, więc jeżeli ten będzie już dostępny w sklepie z przedmiotami, to zapewne otrzymacie na niego jakiś konkursik, także oczywiście subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby tego definitywnie nie przegapić, bo myślę, że no będzie fajnie wygrać tego skina za darmo, no chyba że Epic Games da go dla każdego za darmo w sklepie, ale osobiście w to strasznie wątpię. Przechodząc dalej, mamy temat aktualizacji, czyli aktualizacji 23.10. Oczywiście, moi drodzy, już niejednokrotnie powtarzałem, co może zostać dodane w tym update'cie, no i dzisiaj takie finalne podsumowanie. I możliwe, że jak wy oglądacie ten materiał, to ta aktualizacja jest już w grze, ale już wam wszystko tłumaczę. Więc, moi drodzy, mamy festiwal zimy, mamy skiny z festiwalu zimy, schronisko, jak i również darmowe prezenty. Do tego jeszcze sobie zaraz przejdziemy. Mamy również kolaborację z My Hero Academia. Oczywiście będziemy mieli tam również skiny i również mityczny przedmiot i cała kolaboracja ma rozpocząć się, z tego co wiem, 16. Także teraz będzie naprawdę bardzo dużo kolaboracji skumulowanych. Będziemy mieli MrBeasta, My Hero Academia, więc definitywnie w Fortnite będzie się dużo działo. Zostanie odkryty skin na kolejny miesiąc właśnie ekipy. Tym bardziej, moi drodzy, to pewnie zostaną dodane jakieś właśnie po prostu rzeczy, które będą nam, że tak powiem, określały koniec roku. Tak jak mieliśmy rok temu. Tym bardziej, moi drodzy, no to pojawią się pewnie nowe tygodniowe wyzwania. Ogólnie będziemy mieli również informacje na temat nadchodzących mniejszych aktualizacji. No i również jest tutaj napisane, że zostanie odkryty skin MrBeasta. To tak, ten został odkryty nieco szybciej i właśnie przed chwilą o nim mówiliśmy. Więc, moi drodzy, teraz wracamy sobie do tematu festiwalu zimy. No i tak naprawdę pierwsze świąteczne prezenty już możecie zdobyć i właśnie no, mówiłem wam przed chwilą o nich i są to te nagrody MrBeasta. Oczywiście również niedługo w grze pojawią się też nowe nagrody, które będą z akcji Restart. I wydaje mi się, że te mogą też pojawić się po aktualizacji i mówiłem niejednokrotnie, że takowe wyzwania to po prostu będzie akcja Restart, tylko że z innymi nagrodami, w których oczywiście będziecie mogli zdobyć m.in. emotkę, kilof, lotnię, emotikona, jak i również malowanie. Także naprawdę wiele ciekawych rzeczy. <clears throat> No i moi drodzy, z racji tego, że już dzisiaj odbędzie się właśnie ta aktualizacja, na moment, w którym widzicie ten materiał tak normalnie, bo ten jest pewnie wrzucony o 6, no to jeszcze tej aktualizacji nie ma, ta będzie pewnie gdzieś koło 10, bądź też troszeczkę później, ale wydaje mi się, że osoby, które oglądają ten film później, to już tak naprawdę jest po aktualizacji. No i zapewne zastanawiacie się, co z festiwalem zimy, więc tak, jeżeli festiwalu zimy po tej aktualizacji nie będzie, to możemy spodziewać się, że ten pojawi się dopiero za parę dni. Przykładowo rok temu mieliśmy aktualizację w podobnym okresie, a no właśnie cały festiwal ze schroniskiem pojawił się dopiero 16, także No tak to mniej więcej wygląda i wydaje mi się, że będziemy sobie musieli troszeczkę właśnie na ten, że tak powiem, cały event poczekać. No i generalnie nie wiemy tak naprawdę, co w ogóle będzie drugim skinem. Więc moi drodzy, tak, Mr. Beast totalnie odpada, ze względu na to, że no otrzymaliśmy to, że tam już będzie on w sklepie i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie również tak zwana ta świąteczna Sky też odpada, bo jak wejdziemy sobie do sklepu z przedmiotami, no bynajmniej teraz, nie wiem, czy u was dalej to jest, ale mamy tutaj zimową podniebną, tak jak widzicie, więc ta akurat 12, czyli jak ja nagrywam ten materiał, to jest w sklepie z przedmiotami. Więc tak naprawdę drugi darmowy skin kryje się pod wielkim znakiem zapytania, a pierwszego oczywiście no, już znamy. Także generalnie, moi drodzy, no mamy naprawdę wiele, że tak powiem, prezentów, które już teraz możecie właśnie zdobyć. No i w tym mamy między innymi właśnie te nagrody Mr. Beasta, które no na moment jak widzicie ten film, to już są dostępne w grze. No i oczywiście polecam sobie przetestować mapkę Mr. Beasta. Tym bardziej wydaje mi się, że właśnie zadania akcji Restart też są już dostępne, jak wy widzicie ten materiał, ale nie mam absolutnie pojęcia. No już za parę dni będziecie właśnie mogli wziąć udział w tak zwanym wydarzeniu Festiwal Zimy, czyli coś, co pojawia się co roku i codziennie będziecie mogli otwierać właśnie darmowe prezenty, z których będziecie dostawali darmowe nagrody. Także myślę, że bardzo, ale to bardzo przyzwoicie. Ja oczywiście dziękuję wam za obejrzenie, mam nadzieję, że ten materiał wam się spodoba i widzimy się w kolejnych filmach, a bardziej no to w sumie w omówieniu aktualizacji. W sensie to pewnie ten film pojawi się jutro, albo nawet jeszcze dzisiaj, nie mam absolutnie pojęcia. Ale trzymajcie się. Cześć!